Siemano ziomeczki, jestem taki gangster, jak kręcę spinerkę w tej czapie. W ogóle, w ogóle to co ja z siebie robię? Ja nie, ja nie. Cześć kochani, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Tak, byłam w tej czapce. Tak, kręciłam spinnerem. I tak, chciałam zostać ziomkiem. Fajnie, co nie? W ogóle to yy, stwierdziłam, że tak jak mówiłam, to tak zrobię, bo jak miałam zrobić inaczej, co nie rozumiem siebie już w ogóle. Ale tak jak mówiłam, że zrobię filmik o moich włosach, w ogóle coś się wypowiadam o moich włosach, na temat moich włosów, wszystko tam mówię, w ogóle. No bo ja je ścięłam, wiecie o wszystkim, także stwierdziłam, że zrobię o nich cały jeden film. Nie udało mi się zrobić filmu, gdzie jestem już u, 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 u fryzjera i gdzie on mi ścina włosy i w ogóle moją reakcję i takie tam dalej. No nie udało się, znaczy ja robiłam to, prawda, ale wyszło tego chyba z dziesięć części, nie udało mi się tego połączyć, dlatego nie mam. I dlatego dzisiaj robię taki, taki film, nie nagrywałam pięć, pięć dni. No dobra, trudno, już zacznijmy. Może pierwszą rzecz Wam pokażę. Są to podziękowania, może podziękowania dla Patrycji. Um, także takie, taki dyplom dostałam, że ścięłam włosy. Um, ogólnie podziękowania dla Patrycji za wsparcie. Yy, stowar... Nie umiałam nigdy. Stowarzyszenia, dobrze ja to powiedziałam? Chyba tak. Stowarzyszenia Mówimy Nieborakowi. Fajnie. Mm, bla, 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 bla. Dalej już nie będę czytać. Patrzcie, tu są, tu są, tu jest ten dyplom. No i tak. No i teraz już zacznijmy taki całe wszystko, wszystko. No i ogólnie obcinała mnie Ewa, Ewa Ozga. Ewa Ozga. Okej. No i ogólnie to moje takie, moje takie uczucia, moje emocje, jak ona mi ścięła pierwsze pasmo i w ogóle mi pokazała je i dała w ręce, ja tak patrzę i jakie były moje emocje i w ogóle. No dobra, moje emocje były bardzo, bardzo pozytywne. Ja się cieszyła w ogóle, jak ja sobie, jak ja sobie teraz o tym myślę, to aż chce mi się płakać, ale w sensie tak, że tak pozytywnie płakać, tak ze śmiechu. Nie wiem, no ale naprawdę. Dla mnie to naprawdę, ja miałam takie pozytywne emocje, tak się cieszyłam w ogóle, wow, wow. Trzymam swoje włosy, ale nie przyczepione do głowy, tylko tak obcięte, wow.
No, no i w sumie to emocje były bardzo fajne. Ja się w ogóle z tego cieszyłam. Także o emocjach już wiecie. Kolejne takie pytanie jest ogólne na temat, ile centymetrów ścięłam. Ja ścięłam czterdzieści centymetrów, bo ogólnie tutaj na fundację, jaka była ta druga fundacja, bo ja już nie pamiętam w ogóle. W ogóle ja nie pamiętam tych fundacji. trzydzieści centymetrów, trzydzieści centymetrów było właśnie na Nieborakowi, a ja dam czterdzieści, czterdzieści. No, czyli że więcej, czyli dam na tą drugą fundację, a na tą pierwszą, gdzie było dwadzieścia pięć, to już nie wiem nawet, jak ona się nazywa. Poczekajcie, poczekajcie. Nie, no nie, no tu nic nie piszę o tej drugiej w sensie fundacji. Ja nie wiem, ja zapomniałam, jak ona ma, na, jak ta fundacja druga się nazywa totalnie. No nie wiem. No dobra, trudno, ale na jedno było trzydzieści centymetrów, a na drugie dwadzieścia pięć. Także chyba o tym dużo osób wiedziało, ale nie wiedziało, że obcięłam aż czterdzieści centymetrów. W ogóle to ja miałam włosy jakoś tak dotąd pewnie. Ja w ogóle, no na serio, były bardzo długie. Bardzo. W ogóle takie poprawiam teraz, nie wiem, nie wiem. Patrzcie sobie na nie, może wezmę je do tyłu, tak będzie lepiej mi chyba. O, patrzcie w ogóle. Jak one... Mo, ogólnie teraz już tak nie będę odpowiadać raczej na pytania, bo w sumie to pytań sobie nie przygotowywałam, tak biorę, bo biorę, tak w ogóle nie wiem. I dlatego na nie na razie nie będę odpowiadać, lecz y, teraz Wam tak trochę o nich opowiem, co ja w ogóle stosuję, co z nimi robię. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja mam bardzo zdrowe włosy, chociaż moje końcówki nie były w najlepszej formie, to ja o nie tak bardzo dbałam, po prostu były super. No ale nie wiem, no i ja ścięłam teraz też, ogólnie teraz się zrobiły bardziej puszyste, w ogóle tylko wow, tak się w ogóle puszą, takie są puszyste i takie grube w ogóle, no nie wiem, no ale ja się cieszę, bo też było takie pytanie, czy poczułam w ogóle jakąś taką ulgę, że w sensie ja mam na, mniej na głowie tego wszystkiego, tak lżej. No ja to muszę powiedzieć, że ja poczułam, lecz ym, to w ogóle to nie było dla mnie jakieś wielkie, tylko wow, że praktycznie czapka mi spadła.
że praktycznie jestem w ogóle łysa i nie wiem, takie, że nie mam w ogóle włosów, takie wielkie poczucie. Nie, ja poczułam taką małą zmianę, że w sensie mało ich obcięłam, no i no ja się cieszę. Ogólnie używałam dużo olejków, a jeśli szampony, to te szampony były bardzo dobre, no ale nie wiem, to chyba zawdzięczam wszystko olejkom, no i dobrej szczotce z włosia dzika. O, mam pomysł na następny filmik, Jezu! Ja jeszcze mam jeden film do nagrania, co ja z siebie robię? Ja nie wiem, bo mam taki pomysł na fajny film, ale to powiem chyba na końcu. No dobra. No i ogólnie jak moja koleżanka Ania była pierwszą osobą, która zobaczyła te krótkie włosy, tak w sensie z, z, ze znajomych. Jej, ja źle to powiedziałam, przepraszam, źle powiedziałam, Ania, bo Ania to ogląda, ja wiem. Ale pierwszą osobą był Paweł, bo ja zapukałam do drzwi, no i Paweł mi otworzył i Paweł zobaczył pierwszy te włosy, te krótkie włosy. Lecz ja nie wiem, ja nie wiem, co nie, no dobra. No i Ania oczywiście, zaskok taki w ogóle, w ogóle, że ja o niej mówię w tym filmie. Wow. No dobra, jej zaskok był bardzo, ja myślę, pozytywny. Jej się podobało, powiedziała mi, że ładnie wyglądam w krótkich włosach. No w ogóle wszystkim się podoba, mi też się podoba. Dlatego ja w ogóle nie będę dużo o tym gadać. Mam nadzieję, że tyle informacji Wam wystarczy. No i tak, mam do nagrania jeszcze dwa filmy, bo, bo, bo w ogóle to nie nagrywałam pięć dni, teraz muszę to nadrobić, no i nie wiem, prawda? No i ten film, na który ja wpadłam właśnie podczas mówienia o tej, w ogóle o tych włosach, wpadłam na taki pomysł, że zrobię film o rzeczach, które w sensie tak, ym, no w sensie pokażę tam, nie wiem, wszystkie moje różne takie mas- maski na włosy, mój szampon, moje odżywki, moje olejki, takie rzeczy Wam pokażę i zrobię na to oddzielny odcinek. Jeszcze tam też pokażę Wam szczotki, no i w ogóle takie różne rzeczy. No i jeszcze mam kolejny ym, odcinek, ale tego kolejnego odcinka już Wam nie wyjawnię. On jest tajemniczy, dowiecie się dopiero jak wstąpi na YouTube. Także, także co? W ogóle nie wiem. Także co ziomie... Jezu. Dobra. Także co ziomeczki, my się już żegnamy.